No się schował, a może coś ci zostawił tam. A tam co jest?
Gdzie?
Zobacz. To co jest?
Gdzie?
Zobacz. Co to?
Co to jest, rybko?
Co to jest? No, co to jest?
No zobacz.
Króliczek.
Weź go złap.
Złap tego króliczka.
Złap ty!
Dobrze. Koszyka?
Wow.
No szukamy jeszcze, szukamy jeszcze. Nie wiem.
No chodź dookoła, rybko, i szukaj.
Szukaj.
Gdzie może być coś jeszcze?
Chodź, zobaczymy tu jeszcze. Tam coś. Tu coś jest pod drzewem.
Szukaj.
No jest.
Co tam masz?
Jajeczko.
No sięgnij.
Jajeczko masz!
Cześć.
A.
Ojeny.
Proszę, włóż sobie. No jeszcze będziemy szukać. O, tu coś jeszcze jest. Pod tym drzewem. Ile on ci zostawił?
Musiałaś być chyba grzeczna.